Siemano, siemano! To ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie. A w dzisiejszym odcinku kończę sobie talerzować po kukurydzy. Wiem, co powiecie. Łukasz, tak późno? O kurde, kamień. O kurde, widzieli wy to? Patrz ta. Jak tyś tam wlazł, diable jeden? No i co? Nie, patrzcie, nie zbiję go, kurde. Będę musiał młota wziąć. Chyba że sam wyleci. Ważne, żeby się wał nie ciągnął, tylko się kręcił. Przecież on się będzie ubijał jeszcze bardziej. Nieważne. Kończę talerzować po kukurydzy. Nie talerzuję głęboko, bo wydaje mi się, że nie ma sensu. Niech ten mulcz częściowo będzie na wierzchu. No i co, jak to skończymy robić? To prawie pół hektara orki zimowej trzeba dokonać. A że odwiozę Rafałowi talerzówkę, to od razu wezmę jego wspaniały czteroskibowy pług. Bo ogólnie to miałem orać 60 i dwuskibową unią, ale mówię, jak już Forszaj odpalił, jak już jest rozgrzany, znaczy no, rozgrzany to on może nie jest, bo zimno dzisiaj. 4 stopnie chyba tylko w tej chwili jest. No ale jak już trochę porobił, ciśnienie do pracy ma, no to można nim działać. Jadę se tutaj ostatni raz tam już i jeszcze przejadę bokiem, poprzeczka tu z tej strony i jadę po pług. Patrzcie, nie odpuści ten kamień cholerny. A ja tu nie mam młotka. Chyba żeby go bolcem wystukać. Zaraz zobaczymy, czy to się da. Muszę patrzeć w drogi, bo krzywo jadę. A wał się dalej kręci. Się perpetuum mobile zrobiło z tym kamieniem. Kurde, nie ma jak się zamachnąć nawet. O, ładny taki. Wezmę go. Maka paka? <laughs> Poprzeczkę czwóreczką, żeby mnie nie wytrząsło. Taki solidny pas od drogi zostawię, bo są tacy, co zaorowują drogi. Ale ja tak nie będę robił, no bez przesady. Szczególnie nie na tych piachach. Jeszcze jakby to była jaka naprawdę dobra ziemia, to by można było tę drogę przyorać, ale... No i co, gotowe. 33 minuty mi zajęło stalerzowanie hektara bez czterech przejazdów, ale tam jest tyle kombinowania, że w sumie to cały hektar myślę, że stalerzowałbym w 35 minut, bo to szybko idzie, kurde, on z tą talerzówką to on idzie jak wściekły. Nie wziąłem rękawiczek, wydrapię sobie to i widzimy się, jak przywiozę pług. Nie ma innego pługa, no. Co zrobić? Nie brałem was na pierwszy przejazd, bo to pierwszy przejazd wiecie jaki to jest, nie? To jest dla operatora, żeby pług ustawić. Ale patrzcie, po co brać koparkę? Jak można kurwa forszem to powyrywać? Muszę jeszcze cofnąć chyba. Spory pień, gdzie zawsze 60 przywalałem. 60 to w miejscu stawała. A na szczęście tutaj ojciec spawał pług, to powiedzmy, że wytrzymał, bo jeszcze kilka miesięcy temu mógł się poddać. Bez walki wręcz. Ło, wielu z was mówiło, że trzeba orać ostrą skibę na zimę. No to macie ostrą skibę. Bardzo ostra dla pan muzyk. Tak. Dobra, to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara, cześć!